Dzień dobry, dobry wieczór. Cokolwiek jest pora, kiedy Państwo to oglądacie. Jak Państwo widzicie, tytuł dzisiejszego odcinka jest inny, mianowicie czym jest Zachód? I nie ma w tytule słowa dlaczego, które ostatnio się pojawia. Ale wydaje się, że czasami trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest. Więc historycznie nazwa Zachód pochodzi od podziału Imperium Rzymskiego po śmierci cesarza Teodozjusza pierwszego w trzysta dziewięćdziesiątym piątym roku. Symbolicznie podział polegał na tym, że część zachodnia bazowała na tradycji rzymskiej, na przywództwie biskupa Rzymu, to znaczy prymacie biskupa Rzymu i języku łacińskim. Wschód imperium, czyli tak zwane Bizancjum, bazowało na kulturze greckiej w wersji hellenistycznej, chrześcijaństwie bazującej na silnej roli cesarza, czytaj państwa, i języku greckim. I to są dwie różne tradycje chrześcijańskie, aczkolwiek Kościół prawosławny i katolicki doktrynalnie zbytnio się od siebie nie różni. Do tego, co się nazywa Zachodem, była cała historia, która nastąpiła później. To znaczy, była to kwestia równowagi między Kościołem i państwem. No i powoduje to, że różni ludzie w różnych krajach, jak mają, zaczynają mieć swoje problemy, a tam byli ważni, zaczynają mieć, wybierają właśnie Zachód jako to miejsce, gdzie można się schronić. Tak było ostatnio z żoną emira Omanu, tak bywa z różnymi oligarchami rosyjskimi, którzy jak popadną w niełaskę Kremla, to uciekają na Zachód. A tak naprawdę historia Zachodu zaczęła się czterysta lat przed Teodozjuszem. We wrześniu dziewiątego roku naszej ery, czyli w Chrystusie, nastąpiła bitwa w, le w Lesie Teutoburskim. I bitwa w Lesie Teutoburskim spowodowała to, że limes został umieszczony na Renie i Dunaju. I że Rzymianie doszli do wniosku, że niezależnie od następnych dość udanych wypraw, że działania, że tak powiem, na, na wschód od tej linii nie mają sensu, bo to Po prostu za drogo kosztuje. Z bitwy pochodzi powiedzenie Warusie oddaj legiony oraz fakt, że przez całą dalszą historię Rzymu nie było legionów numer siedemnaście, osiemnaście i dziewiętnaście, czyli straconych w czasie bitwy. Następnym elementem, który widzimy, to jest wschodnia granica państwa Karola Wielkiego i to osiągnięcie linii Łaby, o której było mowa w dziewiątym roku, że tak powiem, zostało osiągnięte dopiero osiemset lat później. No i następna sprawa to jest projekt roku tysięcznego, to znaczy chrzty krajów, które są tutaj zaznaczone, czyli można powiedzieć Skandynawii i Europy Środkowej. I to jest ten moment, kiedy można powiedzieć, że powstała taka stara struktura. Jeżeli chodzi o dalszy rozwój na wschód, to były w zasadzie jeszcze dwa elementy, to znaczy rok tysiąc trzysta osiemdziesiąty siódmy, czyli chrzest Litwy, kiedy to Litwa postanowiła przyjąć z polskich rąk chrześcijaństwo zachodnie, pomimo iż było tam sporo ludzi, którzy byli prawosławni na tym terenie. I rok pięćset dziewięćdziesiąty, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty szósty, czyli Unia Brzeska, kiedy część kościoła prawosławnego na terenach dawnej Rzeczpospolitej postanowiła uznać zwierzchnictwo biskupa Rzymu, zachowując swoją liturgię. I następnym elementem związanym z dominacją europejską czy z Zachodem to są kolonie założone i zdominowane przez Europejczyków, to znaczy U S A, Kanada, Australia i Nowa Zelandia oraz w pewnym sensie również, e, mm, również Ameryka Łacińska. Natomiast no, tam sytuacja była troszkę bardziej skomplikowana.
Teraz Zachód jest opisany w następujący sposób, w sposób operacyjny, tak żebyśmy mogli go sobie zrozumieć. To znaczy z jednej strony to jest Europejska Konwencja Praw Człowieka. Znaczy bez kultury Zachodu praw człowieka się nie da zrozumieć, to znaczy one, nie wiadomo skąd one się wzięły, kto miał jakieś tego typu objawienie. I drugie to są kryteria kopenhaskie w części politycznej, nie w części gospodarczej, chociaż wydaje się, że ta część gospodarcza też jest istotna. No i oczywiście jest jedna sprawa. Państwo tego typu, które przestrzega tych zasad, jest państwem, które nie może wszystkiego, to znaczy musi przestrzegać prawa i z tego powodu jest mniej skuteczne niż państwa totalitarne. Ale za to człowiek, który mieszka w takim kraju, może się czuć bezpiecznie. Co kto woli.
Cóż, no serdecznie dziękuję Państwu za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam na kolejny, w którym spróbuję się zmierzyć z problemem tych dwóch elementów, które są istotne w Zachodzie. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania kanału i do następnego odcinka. Do widzenia.